Już. Cicho, hej.
No i już zaczęłam. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj ten film, gdzie wyjeżdżamy nad morze. Dlatego wszyscy są tacy w, w tłoku, no bo jesteśmy na biletach. Uwaga, dla każdego bilety wystarczą. Dla mnie proszę. Proszę bardzo, na lotnisko. Zapraszamy na lotnisko. I dla mnie, dla mnie. Proszę bardzo, zapraszam na lotnisko. I dla mnie bilet. Proszę bardzo, zapraszam na lotnisko. Ale to duża praca. A dla mnie bilet? Proszę bardzo, zapraszam na lotnisko. A dla mnie bilet? Już, proszę bardzo. A dla mnie? Już proszę bardzo bilet. A dla mnie? Już daję, już daję. Dla każdego z nas musisz dać bilet, więc dla mnie też. I dla